No cóż, dziś, e, bo wiadomo, jaki przeciwnik do nas przyjeżdża i gdzieś żeśmy się nastawili na to, że kibice nas poniosą trochę do przodu i tak na początku było, no ale gdzieś kilka takich błędów ewidentnych naszych i, i przeciwnik to wykorzystał, taki przeciwnik jak, jak Piast takie błędy nasze wykorzystuje. Gdzieś chyba też lekko żeśmy się przemotywowali, bo, bo niektórzy zawodnicy mieli lekko spętane nogi, no ale bo wiadomo, co tutaj będzie się działo. I działo się i tak powiedziałem, no to nie jest przeciwnik na, na tą chwilę w naszych, w naszym zasięgu, tak? Gdzieś będziemy szukać punktów tymi innymi przeciwnikami, w każdym meczu będziemy grać o zwycięstwo, no i zobaczymy. No tak, no przez ostatnie lata tego brakowało, dzisiaj już było widać u moich zawodników od rana takie napięcie, było wiadomo, co tutaj się będzie działo. No i działo się, także mam nadzieję, że wszystkie kluby pójdą za tym, <laughs> co się tutaj dzisiaj wydarzyło, bo widzę, że wszyscy zadowoleni ogólnie z tego, co się tutaj dzisiaj stało. I naprawdę ta hala niesie, na dole jak się stoi, to nie słychać własnych myśli, także kibice nam pomagają w tym wszystkim.
No na pewno to jest spełnienie marzeń. Gdzieś jako wychowanek klubu zawsze chciałem zagrać serką na piersi. Yy, niestety no, debiut się nie udał, ale jesteśmy realistami, nie graliśmy z drużyną, która kandyduje do Mistrza Polski i, i tutaj yy, no wiadomo, mecz był bardzo trudny. Zrobiliśmy to, co mogliśmy. Wiadomo, wynik mógł być troszeczkę lepszy, ale, ale no, już ta, czasu nie cofniemy. Trzeba patrzeć na następny mecz i, i gramy dalej. No jasne, że my terminarza nie ustawiamy, najchętniej byśmy zagrali z kimś lżejszym na, na tym, na tym pierwszym meczu, żeby zrobić dobre wrażenie. Niestety no, terminarz jest jaki jest i, i, i trzeba było się zmierzyć z laureatem do Mistrzostwa Polski. Drużyna Piasta na pewno jest świetnie przygotowana motorycznie, tak? E, składająca się z samych zagranicznych zawodników, którzy gdzieś, gdzieś wiedli prym już w Europie i, i teraz grają w Gliwicach. No i na pewno, na pewno jest to bardzo mocny zespół. No zdecydowanie tak, sytuacja jest bardzo ciężka. E, niestety ta pierwsza runda nie wyszła. Teraz próbujemy walczyć, damy z siebie wszystko, żeby, żeby się utrzymać w Ekstraklasie. No, atmosfera była wspaniała, tak? No, chyba na żadnej hali w Polsce takiej atmosfery jeszcze nie było. Tutaj, tutaj kibice, wiadomo, z ruchu są najlepsi w Polsce i, i było to dzisiaj widać.
No ciężko tak na gorąco przy wyniku siedem jeden dostrzec pozytywy. E, no nie, bardzo, bardzo ciężki mecz, nie najlepszy w naszym wykonaniu. E, wiadomo, że Piast e, jest klasową drużyną, e, postawił wysoko poprzeczkę. E, można powiedzieć, że w pierwszej połowie próbowaliśmy się przeciwstawić, e, e, mocno bronić, kontrować. E, no ten wynik do połowy nie wyglądał najgorzej. Wydaje mi się, że, że decydujące były pierwsze pięć minut drugiej połowy, gdzie straciliśmy szybko dwie bramki i, i Piast nam odjechał, tak. E, e, nasze morale trochę spadły.
No i niestety e, za łatwo tracimy niektóre bramki później. No i jest wynik taki, jak jest. Znaczy, czy można mówić o szczęściu? No, to jest futsal, tak? Tutaj e, łatwiej jest wykreować sytuację. Mieliśmy je, nie wykorzystaliśmy jej. Nie uważam, że to jest e, szczęście, tylko może musimy popracować nad tym aspektem, e, żeby w przyszłych meczach, e, jak już dojdziemy do takich sytuacji, żeby je wykorzystywać. No, można powiedzieć, że, że my dzisiaj zawiedliśmy, kibice nie. Jeśli, jeśli, jeśli mówimy o kibicach, no to ten wynik byłby dziesięć zero zero dla nas. E, wspaniała atmosfera, no ale to nie jest nic nowego, tak? W Chorzowie e, tutaj na każdym meczu czy na dużym boisku, obojętnie gdzie są kibice e, Ruchu Chorzów, no to atmosfera jest e, zawsze gorąca i, i, i takie wieczory są godne zapamiętania, jeśli chodzi o sprawy kibicowskie.
Before to talk about the match, I can say that uh, it's, uh, it's great for futsal, Polish futsal, that one club like uh, Ruch uh, come, come to us uh, with the, their organization, with uh, their supporters, the amazing.
Zanim powiem o meczu, chciałem wspomnieć o jednej rzeczy. To, że taki klub jak Ruch dołączył do polskiej futsal ekstraklasy, jest bardzo dobre. Ich kibice byli dziś niesamowici.
Uh, the, the hall today was amazing.
Lubię takie spotkania, gdy jest wielu kibiców.
Was uh, I like very much as matches like this, with people, with supporters, with fans.
Nieważne, jaki jest wynik, oni ciągle dopingowali. Nie przestawali nawet przy siedem jeden dla nas.
I like very much. And uh, they, they, they were, we, we won seven one, and they, they never stop all the match.
Gratulacje dla nich oraz dla klubu.
Congratulations, and uh, congratulations to the club, of course.
No, na pewno jest to coś wyjątkowego. Nieczęsto zdarza się nawet przy pełnych trybunach, żeby atmosfera wyglądała tak jak dzisiaj i, i na pewno jest to coś, z czym trzeba sobie szybko poradzić, jeśli chce się grać w piłkę, bo, bo przecież gramy dla kibiców i, i tu nikt nie może mieć związanych nóg dlatego, że, że przyszli kibice i, i głośno dopingowali. I myślę, że, że nas to dzisiaj napędzało, bo, bo świetnie się gra przy takich kibicach, przy takiej atmosferze. Tak, wiedzieliśmy, że no, każdy, kto tu przyjeżdża, zawsze powtarza, że ten parkiet jest specyficzny. Do tego parkietu trzeba się przyzwyczaić, tu nie można od pierwszej minuty grać e, tak, jak gra się u siebie, bo, bo trzeba się zaadoptować, e, tym bardziej z drużyną, która wiadomo, że, e, że jest zmobilizowana, bo dzisiaj na pewno e, zastrzyk adrenaliny mieli w szatni potężny, więc wiedzieliśmy, że, że oni na początku będą mocno wierzyć. Jeśli my nie, nie popełnimy żadnego głupiego błędu na początku, no to, to z każdą minutą tej wiary będą, e, będzie im ubywało. Więc najważniejsze było nie zrobić głupich błędów na początku, zaadoptować się do tej hali, poczuć piłkę, poczuć parkiet i, i z każdą kolejną minutą, akcją napędzać się i, i przechylić tą e, szalę na swoją stronę. No, nie ma nigdy tak, że, że każdy strzał zamieni się na bramkę. Myślę, że dzisiaj ta skuteczność na pewno była lepsza niż w ostatnim pojedynku i, i, i to cieszy, bo, bo jak ta skuteczność będzie cały czas na takim poziomie, jaka nasza jakość jest w szatni, to, to jestem spokojny o przyszłość. No to tak pierwsze to, to mało powiedziane, bo, bo tutaj w, jakbym policzył razem z pracą dla, dla klubu, to chyba z szesnaście siedemnaście lat, więc samo przez się się rozumie, co, co to dla mnie znaczyło. Mnóstwo znajomych na trybunach, których, których znam, czy to ze stadionu, czy ze szkoły, czy, czy tutaj z klubu, więc no, e, będąc dzieckiem o takich chwilach się marzy. E, dzisiaj w takiej roli e, z biegiem czasu znalazłem swój, swój nowy dom, w którym się czuję świetnie, w którym budujemy swoją historię, walczymy o najwyższe cele i, i mam nadzieję, że, że tutaj klub z tą erką na, na piersi każdy będzie budować też swoją legendę i, i nie pozwoli temu klubowi spaść z ekstraklasy, bo, bo na pewno byłaby to wielka szkoda.